Misza.
Mysza, przepraszam.
Misza, cześć.
Witam, panie Dawidzie. No i słuchaj, moja droga, jak ty się czujesz? To jest pierwsze pytanie. Pan Dawid to, że wbił się do tego świata, został wypchnięty i stał się wielką gwiazdą, to wiemy. No ale ciebie tutaj tata też zabiera do tego świata i widzowie za tobą szaleją. Czujesz tą popularność?
Tak.
<laughs> Tak? Ale jak tam już w szkole coś mówią, czy na razie jeszcze nie?
Na razie nie.
No a ogólnie podoba ci się to wszystko? Na przykład gdzieś tam, bo co, ty masz jakiegoś Facebooka, coś takiego, czy w ogóle bez tego światka jesteś?
Instagrama.
Instagrama masz? I co, pisali tam ludzie czasami, czy nie?
Tak.
W sensie ktoś się znalazł, kto wychwycił?
Myślę, że Denis na tyle ma jakieś tam zaplecze, że waga jest po jego stronie, siła przede wszystkim. Myślę, że technika też, mimo tego, że Denis trochę zatracił tą technikę, to coś tam sobie odświeża cały czas do przodu. Myślę, że Amadeusz nie jest w stanie mu zbyt mocno zagrozić, ale mówię, może być różnie, ale myślę, że Denis do przodu, nie?
Dobra, czyli co, na kolejnym Cloucie zobaczymy pana? Ta przerwa już była, nie? No to...
No w sumie przerwa tak, teraz jest. Nie wiem, co federacja wymyśli, czy wymyśli, czy jeszcze będą chcieli, czy nie. Zobaczymy, no. Najważniejsze teraz, żeby ta walka się odbyła, tak jak ma być Denisa, nie? Żeby nie było tak, jak właśnie gadają, że kilka dni przed z Ferrari nie wyjdzie. Chociaż nie wiem, czemu tak gadają. Denis też coś tam mówił, ale mam nadzieję, że to nieprawda, że wszystko się ułoży, nie?
No bo jednak gdzieś tam chłopaki między sobą mieli naprawdę dobre relacje, no przecież ja nie pamiętam, ale chyba był taki wywiad, gdzie Amadeusz mówił, że on by nie chciał z Denisem, bardzo was szanuje i tak dalej, no to...
No ale jak widzisz, jesteśmy w frikach i we fryskach, wszystko może się zdarzyć, nie?
No, tak jak pan mówi, na przykład Artur Szpilka z Denisem, jak się byli kiedyś kumplami, a teraz jest co jest, no.
Tak.
Jednak friki potrafią zepsuć te dobre relacje.
No niszczą, nie potrafią, tylko niszczą. Ewidentnie to widać, nie? Że dobre relacje niszczą. Połowa ludzi tu gra, ale też jakaś część ludzi się naprawdę ksyksa przez to wszystko, nie?
Ale jest lekki żal, że właśnie Denis już nie kumpla się z Arturem, no bo jednak to byłaby chyba dobra osoba, która by go ciągnęła właśnie też nawet sportowo w górę.
Znaczy ja w ogóle nie jestem zadowolony z tego powodu, że Denis tak naprawdę jest skłócony z większością tych ludzi, fighterów takich, ale no kurwa, no ten świat freaków taki jest, to nie jest świat sportowy. Żeby Denis był w świecie sportowym, to byliby wszyscy kumplami, ale że Denis jest w świecie freaków i polega... Dostać się do freaków to jest podszczypywanie, ciśnięcie i takie rzeczy. No Gracjan też się bardzo łatwo dał podpuścić i wciągnąć w gierkę, a gdyby kurde go zignorował jak powietrze, to podejrzewam, by popierdolił sobie 5 minut i by przestał, bo by nie było sensu.
No to fakt, czyli pan się w takie gierki nigdy nie da wciągnąć, jeżeli taka sytuacja by była.
No nie z takim człowiekiem, bo to nie ma sensu. Jego słowa nic nie znaczą tak naprawdę, bo on nawet nie rozumie znaczenia tych słów, które wypowiada, więc jak ktoś tego nie rozumie i nie jest to poparte życiowo, no to nic nie znaczy, nie?
No a właśnie na przykład Salim albo Gracjan to byli na przykład kolejni przeciwnicy pana, czy raczej nie? To nie jest pana target?
Nie, raczej nie sądzę, przecież to są rasowi zawodnicy, oni powinniśmy się między sobą sprawdzać, a nie tam Nie wiem, no po pierwsze, nie wiem, chyba i wagowo nie tak i nie wiem, nie mam pojęcia. Nie, ja tak naprawdę pierwszy raz zobaczyłem tego Gracjana, teraz jak przyszedł, szukają, widziałem, że jakieś tam zaczepki robili w naszą stronę, że 2 na 2 coś tam wymyślali, ale nie sądzę tam, nie, żeby z nimi.
No właśnie pytanie, komu pana teraz dalej dać? No bo Marcin Najman chyba na razie nadal odpada, teraz miał poważną kontuzję i jednak powiedział, że no ten rewanż to jest tylko to, co go interesuje. No i zobaczymy, jak to pójdzie, bo możliwe, że już będzie się wycofywał z tego świata.
Tak?
Do świata freak fightów.
Nie sądzę chyba, nie?
No nie wiem, no to jest Marcin Najman. W sensie on już miał trochę tych walk, no ale jednak no na zakończenie kariery, ale no...
No karierę można 10 razy kończyć i nadal nie skończyć, nie? Także nie, ja myślę, że Marcin tutaj się ładnie tak zagnieździł, że on tutaj tam troszkę pobędzie.
No ale to chyba raczej tak i tak nadal nie z panem. On się chyba nigdy nie odważy.
Nie no, obiecał gdzieś tam jakiś rok, wymyślił, nie? To czekamy dzielnie. Nie wiem, ja chyba w miarę normalnie podchodzę do wszystkiego, więc czemu mają mi szacunku nie okazywać?
Ale ogólnie jak tak ocenia pan to wepchnięcie do tego świata, bo widziałam ten pan ostatni podcast, bardzo fajny zresztą. Jeżeli nie widzieliście, to też tam zostawiam linka w komentarzu. I ogólnie jak się pan czuje z całym, już teraz 3 lata już to chyba freaków, gdzie pan jest już, czy 2 lata? 2 lata co najmniej chyba, nie? Od tej walki pierwszej.
Chyba dwa, chyba dwa. No, chyba dwa.
No jak się panu podoba ten cały świat teraz? W sensie to życie z tą medialnością, z Instagramem, z fanami i tak dalej.
No już się przyzwyczaiłem, także tak jak na początku to była dla mnie skrajność totalna, tak teraz już się przyzwyczaiłem. Jak widać, można przejść ze skrajności w skrajność i jakoś żyć, także jest okej, nie?
No ale tym bardziej, że też no, od pana właśnie, tak jak pan mówił, nie wymagają tych takich dymów i tak dalej, mimo tego, że pan gdzieś tam no też nie jest nijaki na tych konferencjach, coś pan zawsze pokaże od siebie.
Coś tam pokażę. Nie, nie wymagają, bo wiedzą, że ja bym nie poszedł w tą stronę, także ja mogę tutaj sportowo się zachowywać, kulturalnie. W moją stronę nikt nie przegina nic, także nie mam powodów, nie?
No to właśnie kiedy pan wraca teraz do tego Cloutu? No bo no teraz Clout bez pana to tak trochę nudno.
To synek jest, nie?
No.
To raczej nudno nie jest.
Nie no, ale właśnie śledzi pan cały teraz tą edycję Cloutu, czy nie?
Tak, coś tam śledzę. To może jest tak, że po prostu jak Denisa jest za dużo, to wtedy ojca dają na uspokojenie. I raz Denis, raz ja.
No ale dobra, no ale teraz Denis... Okej, no z Bułą był ten telefon ostry, ale tak ogólnie to no widać lekką poprawę u niego. Czy nie?
Ale nieważne, ale czy każdy bokser, który zarabia rękoma, no to szanuje te ręce i wiadomo, im mniejsza ochrona, tym większe narażenia w rękach jest tyle kostek drobnych, które bolą na co dzień. Bez złamań, bez niczego, po tych latach tłuczenia, nie, że trzeba je szanować.
Czyli występ do Gromdy odpada, wylot.
Tak, no ale zresztą do Gromdy to mnie synek nawet nie puścił.
No ale przecież pan jest osobnym organizmem, no jednak chyba nie macie tak.
Tak, ale mimo wszystko też muszę się jakoś umieć zachować, nie?
No ale nie wszystkie konflikty pana są, w sensie pana syna są pana konfliktami.
No teoretycznie nie, ale w praktyce zawsze gdzieś tam o mnie zahaczają, nie? Mimo wszystko.
No co widzimy cały czas na wywiadach i tak dalej.
No, także no widzisz, no ja poniekąd jestem między murem, między młotem a kowadłem, nie? Także też mi czasami ciężko się zachować w niektórych sytuacjach.
w jakich jestem postawiony, no ale życie, no jakoś staram sobie, jakąś sobie radzę, nie?
Także to najważniejsze. Najważniejsze być sobą, mieć swoje zasady. Te zasady, które pan ma akurat.
Tak, dokładnie. No każdy ma swoje, nie?
No, ale niektórzy o nich mówią, a ich nie mają, a pan akurat to ma.
Nawet ci, co nie mają zasad, to i tak się kierują własnymi, chociaż
Tak jest. Bo to widać gdzieś tam te wszystkie samochody i tak dalej. Nie chciałby na przykład pan zrobić jakiegoś, tak nie wiem, kanału, coś takiego, żeby tym widzom pokazywać więcej tego takiego swojego życia prywatnego i świadka?
nie.
Czemu?
<laughs> Nie, ja i tak już mam za dużo tego wszystkiego, że muszę to, muszę tamto w tym internecie, a mówię, ja nawet internetu kiedyś nie miałem, znaczy tego Instagrama, także na Instagrama mnie zmusili, także tak go mam, bo mam, ale nie czuję się. Ja nie była.
Ale czemu pan to było? Nie no, ostatnio między chłopakami było naprawdę ostro, ale jednak no cały czas do pana zawsze w każdym ma szacunek. Nawet Natanowi ostatnio się wymknęło, to potem przepraszał pana na Instagramie, więc no jednak no ten szacunek pan ma od nich.
Nie wiem, nie mnie o to pytać, nie? Nie wiem, ja chyba w miarę normalnie podchodzę do wszystkiego, więc czemu mają mi szacunku nie okazywać?
Ale ogólnie jak tak ocenia pan to wepchnięcie do tego świata, bo widziałam ten pan ostatni podcast, bardzo fajny zresztą. Jeżeli nie widzieliście, to też tam zostawiam linka w komentarzu. I ogólnie jak się pan czuje z całym, już teraz 3 lata już to chyba frików, gdzie pan jest już, czy 2 lata? 2 lata co najmniej chyba, nie? Od tej walki pierwszej.
Chyba dwa. No, chyba dwa. No to jest pierwszy krok do zepsucia relacji, nie? Bo tu nie ma tak jak na, nie wiem, na KSW, że robisz kontrakt, walkę z tym, sportowo, fajnie, z szacunkiem. Tutaj trzeba pocisnąć, trzeba coś, wiesz, uszczypnąć, a jeden drugiemu nie odpuści i tak to się później niszczy wszystko dookoła, nie?
No i dlatego tutaj jak jesteś nudny, to cię wywalają. No chyba, że jest się panem. Nie jest pan nudny, ale jest pan spokojny i nadal pan jest.
No ja jestem dobrym kontrastem dla syna, nie?
Ale właśnie pytanie, czy bez syna? Nie no, bez syna też chyba robił pan robotę. No bo jednak ten wiek, a tak umiejętności, no to nie jest coś codziennego.
Znaczy nie, ja myślę, że bez syna to mi się tam w ogóle nie znalazł przede wszystkim. Także jakby nie było Denisa w Frikach, to i mnie by nie było, to i to na 100%. Także to, że Denis tam się dostał, to później jest w przypadku ja. No i tak jak mówię, federacja obczaiła, że fajny kontrast między starym a młodym, nie? I dlatego jestem. Ale gdyby nie Denis, to ja bym tu nie był, no bo nie byłbym też atrakcyjny, podejrzewam, dla nich i nawet nie mieliby mnie skąd wziąć, nie?
No trochę tak, no bez Instagrama to ciężko kogoś znaleźć teraz.
No właśnie.
Dobra, a na przykład jakiś taki ostatni wylot do Gromdy? Chciałby pan na gołe pięści, czy ogólnie tak powalczyć, czy tylko właśnie już K1, sportowo, rękawice i tak dalej?
Nie, na gołe pięści to chyba nie. Te ręce są za delikatne i za ważne w życiu, żeby na gołe pięści rozbijać. Zresztą nawet ostatnio oglądałem jakiś wywiad też, jakiś bokser też tam coś mówił, nie pamiętam kto to był, ale też gadali, czy by nie chciał iść do tego. To mówi nawet na małe piąstkówki nie chciałby walczyć, musieliby mu grubo zapłacić, bo to ręce potrafią się zniszczyć i później rok możesz nie walczyć, nie?
Stresujące nie było wystąpienie <laughs> na Stadionie Narodowym przed tyloma osobami?
No pewnie tak, nie? A na Narodowym teraz, no tak, bo coś tam widziałem ogłoszenie ostatnio.
No tak.
No grubo, nie? Tam grubo na Narodowym.
No i teraz moje kolejne pytanie, bo pan jest wierny Cloutowi bardzo. I to pan powiedział, że zostaje pan w tej federacji, no ale teraz pojawia się ta opcja Fame na Narodowym. I pytanie, czy pan by chciał na takim Narodowym zobaczyć właśnie we freakowej organizacji, czy nie? No i czy jest szansa na ten transfer do Fame'u?
Nie wiem, nie myślałem o tym. Nie do końca bym chciał iść do nowych ludzi, do nowych twarzy, nowej federacji. Ale nie mówię nie, zobaczymy. Będzie propozycja, będziemy myśleć, nie?
Ale to co, nie pasuje panu ogólnie Fame, czy raczej po prostu woli pan zostać w Cloucie, bo wie już, że to jest pana miejsce? Tak nawet na raz, żeby wyskoczyć, nie?
Nie, że nie pasuje, też naprawdę ja jestem stały w uczuciach i tak jak nie lubię zmian po prostu, nie?
Mhm.
I nie wiem, to było znowu stresująca zmiana, jakaś nowa federacja, nie?
A stresujące nie było wystąpienie <laughs> na Stadionie Narodowym przed tyloma osobami?
No pewnie tak, nie? A na Narodowym teraz, no tak, bo coś tam widziałem ogłoszenie ostatnio.
No tak.
No grubo, nie? Tam grubo na Narodowym. Nie wiem, może zaproponują, zobaczymy, może nie.